I teraz w lewym górnym rogu pokazała nam się średnia temperatura, maksymalna temperatura i minimalna temperatura. I możemy zrobić trzy takie punkty. Mamy punkt numer dwa, jest to samo. I punkt numer trzy powiedzmy tutaj. Jeśli teraz byśmy chcieli dołożyć czwarty, punkt numer jeden zniknie, pokaże nam się kolejny. A więc zróbmy sobie tutaj kolejny i przeskoczyło nam kwadrat, prostokąt, ta sama sytuacja, kasujemy tamto. Możemy zrobić sobie prostokąt, który też już nam pokazuje średnią, maksymalną i minimalną temperaturę.